Mam jaja.
Zwykłe jaja?
Nie. To są smocze jaja, a nie jajka.
Ile razy jeszcze masz zamiar pokazywać mi te
O cholera!
smocze jaja? Do licha, skąd je wytrzasnąłeś?
Zabrałem je ludziom.
Pokaż. Hmm, bardzo twardy materiał. Gdybym miał trochę magiczne jaja ze stali, mógłbym robić broń lepszą niż zwyczajną. Dawaj, dawaj, kurwa, chcesz, żebym je kupił? Dawaj. Zapłacę powiedzmy mm, trzysta sztuk złota za każde jajo.
Chcesz smocze jaja?
Jasne, dawaj, dawaj, zapłacę, zapłacę, zapłacę.
Mam tu kilka. Mam kolejne. Chcesz kolejne?
Dawaj, dawaj, dawaj.
No to co? Chcesz?
Dawaj, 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 dawaj.
Nie. Zapomnij o tym. Nie dostaniesz. Myślę, że je zatrzymam. Zachowaj więc swoje złoto.